Cześć! Dziś zrobię kotlety rybne. Troszkę sobie poprzestawiałam, będzie mi łatwiej. Koperek od razu wrzucam do miski, bo deska będzie mi zaraz potrzebna. To jest miska, w której się też rozmrażała ryba, więc stąd możecie widzieć resztki wody. Ja filety zamierzam drobno posiekać, ale jeżeli nie macie czasu, możecie je oczywiście zemleć. No i właśnie na takie maleńkie kawałeczki będę kroić cały czas. A jak widzicie, talerz pusty, czyli cała ryba pokrojona. To biorę pół cebulki. Muszę ją obrać i drobniutko pokroić. Na jak najdrobniejsze kawałeczki kroimy, a ci, co wyjęli maszynkę, to po prostu niech razem ze mną, razem z rybą. Osobiście nie polecam używać blendera, bo u jednych się udaje, a u drugich nie. I na przykład w moim blenderze jest tak, że cebula robi się tak piekielnie gorzka, że jest niezjadliwa. A swoją drogą, jeżeli ktoś wie, czemu cebula robi się gorzka w blenderze, to dajcie znać. Cebulę oczywiście też wrzucam do ryby. Pod patelnią gaz i oleju tak, żeby zakryło dno. Ćwierć łyżeczki soli, nawet mniej niż ćwierć łyżeczki pieprzu czarnego. Dosłownie tyle. Wbijamy jajko. Głęboki talerz. Bo musimy na niego nasypać bułkę tartą. Bo rybę miałam mrożoną, więc już widzę, widzicie, to jest tak rzadkie, że się nie da zlepić cokolwiek sensownego. To jest tak na oko w tym momencie łyżka bułki tartej. Za mało. No i ciasto jest już takie, że uda nam się spokojnie z niego stworzyć kotleciki. Formujemy kotleta, obtaczamy w bułce, podrzucamy od razu na patelnię. Pozostałe kotlety dokładnie zrobiłam w ten sam sposób, co pierwszego. Jak widzicie, kotlety już wchodzą mniej więcej są usmażone. Jeżeli nie widzicie w kamerze tego dobrze, to zobaczycie to na pewno na żywo. Więc je przewracamy. No i czekamy, aż się usmażą z drugiej strony. Nie chcę Was już tym zanudzać. A będą u mnie usmażone, no tutaj po prostu całość nam zniknie z surowizny. Jak nie będziecie pewni, to zawsze możecie na przykład przykroić któregoś. A Wam życzę smacznego!